Dzień dobry, nazywam się Marcin Jabłoński. Jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych w technikum. Z poprzednich prezentacji wiemy, czym jest STEM, czym jest STEAM, czym się różnią. A teraz porozmawiajmy o wyzwaniach i perspektywach rozwoju metodologii STEAM. Perspektywy rozwoju STEAM i stojące przed nim wyzwania zauważono i wprowadzono w kierunkach realizacji polityki oświatowej państwa na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Polityka ta stanowi odpowiedź na dynamicznie zmieniające się wyzwania edukacyjne oraz potrzeby rynku pracy. W ramach tych priorytetów nacisk położono na podnoszenie jakości kształcenia oraz rozwój kluczowych kompetencji uczniów. Ważnym elementem jest również wsparcie nauczycieli poprzez rozwój zawodowy i szkolenia, co ma na celu wprowadzenie innowacyjnych metod nauczania, w tym technologii cyfrowych, do procesu edukacyjnego. Zwrócono również uwagę na aspekt indywidualnego podejścia do ucznia oraz zapewnienia wsparcia psychologiczno-pedagogicznego, co ma ułatwić lepsze dostosowanie edukacji do współczesnych wyzwań. Jednym z priorytetowych obszarów jest podejście interdyscyplinarne oraz myślenie analityczne, w które doskonale wpisuje się podejście STEAM w edukacji. Rozwój kompetencji cyfrowych uczniów i nauczycieli, w tym bezpiecznego poruszania się w sieci oraz krytycznej analizy informacji dostarczanych w internecie, staje się nieodzownym elementem współczesnej edukacji. Wprowadzenie narzędzi i materiałów opartych na sztucznej inteligencji oraz korzystanie z zasobów zintegrowanych platform edukacyjnych ma na celu uatrakcyjnienie i zaktualizowanie procesu nauczania. Przyjrzyjmy się bliżej priorytetom Ministerstwa Edukacji Narodowej. Spójrzmy na priorytet piąty: rozwój umiejętności cyfrowych, wspieranie umiejętności cyfrowych uczniów i nauczycieli z naciskiem na bezpieczne korzystanie z internetu oraz krytyczną analizę informacji. Kolejne to priorytet siódmy: rozwój umiejętności zawodowych, wzmacnianie współpracy szkół z pracodawcami i instytucjami regionalnymi w celu rozwoju umiejętności zawodowych oraz promowanie uczenia się przez całe życie. Realizacja tych kierunków ma na celu dostosowanie systemu edukacji do współczesnych potrzeb młodego człowieka oraz wymagań współczesnego świata, jednocześnie kładąc nacisk na rozwój wszechstronnych kompetencji uczniów, które będą niezbędne w ich przyszłym zawodowym i osobistym życiu.
Wielokrotnie już wspominaliśmy, że edukacja oparta na STEAM ma na celu przygotowanie uczniów do wyzwań rynku pracy, w których umiejętności techniczne i analityczne są niezwykle ważne. Różnorodne programy STEAM wspierają rozwój kompetencji takich jak krytyczne myślenie, rozwiązywanie problemów, kreatywność oraz umiejętność pracy w zespole. Te kompetencje są niezbędne w dynamicznie zmieniającym się świecie, gdzie innowacyjność i adaptacyjność stanowią klucz do sukcesu. Współczesny świat jest bardzo głęboko już zanurzony w technologii. Ciągły wzrost znaczenia umiejętności cyfrowych jest nieunikniony zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli. Rozwój technologii informatycznych i komunikacyjnych zmienia krajobraz edukacji, oferując nowe możliwości nauczania i uczenia się. Zauważono to także w M E N i w taki sposób planuje się rozwijać podejście do STEAM. Ministerstwo Edukacji Narodowej planuje wprowadzenie szeregu inicjatyw mających na celu integrację edukacji STEAM w polskich szkołach. Obejmuje to między innymi nowe programy nauczania, zmiana i aktualizacja programów nauczania, aby w większym stopniu uwzględniony był element STEAM. Szczególny nacisk zostanie położony na interdyscyplinarność i praktyczne zastosowanie zdobytej wiedzy. Kolejny element to szkolenia dla nauczycieli. Organizacja szkoleń i warsztatów dla nauczycieli, które umożliwią im zdobycie nowych kompetencji oraz narzędzi potrzebnych do skutecznego nauczania w modelu STEAM. Kolejnym aspektem jest wyposażenie szkół. Należy tutaj szukać dofinansowań dla szkół w zakresie nowych technologii, narzędzi edukacyjnych takich jak drukarki trzy D, roboty edukacyjne, zestawy do nauki programowania i inżynierii. Projekty i konkursy STEAM to kolejny element tej strategii. Inicjowanie projektów oraz konkursów o tematyce STEAM, które będą motywować uczniów do twórczego myślenia i pracy zespołowej. Przykłady to konkursy robotyczne, festiwale nauki, hackatony, robohackatony i inne. Uczniowie wyposażeni w umiejętności cyfrowe są lepiej dostosowani do życia w społeczeństwie informacyjnym. Mogą swobodnie korzystać z technologii, rozwiązywać problemy, komunikować się ze sobą, tworzyć i współpracować. Nauczyciele z kolei mogą wykorzystać narzędzia cyfrowe, aby stworzyć bardziej angażujące i efektywne lekcje, dostosowane do indywidualnych potrzeb ucznia oraz zoptymalizować swoją pracę.
Ważne dla rozwoju myślenia analitycznego i logicznego jest rozwój umiejętności matematycznych. To umiejętności wręcz niezbędne w dwudziestym pierwszym wieku, otwierające drzwi do wielu zawodów i ścieżek kariery. W ramach STEAM nauka matematyki powinna być spójna z innymi dziedzinami, na przykład z naukami przyrodniczymi. Uczniowie powinni uczyć się zastosowania matematyki w kontekście rzeczywistych problemów, kształtując umiejętności rozwiązywania problemów i krytycznego myślenia. Wszelkie wyzwania można zminimalizować dzięki współpracy szkół z instytucjami zewnętrznymi. Jest to kluczowa współpraca dla sukcesu podczas wdrażania podejścia STEAM. Kolejne to wsparcie instytucji takich jak muzea, centra nauki, centra badawczo-rozwojowe, uczelnie wyższe, firmy technologiczne, które mogą oferować cenne zasoby i możliwości dla uczniów. Realizacja projektów, warsztatów i wycieczek edukacyjnych, które dają uczniom szansę na poznanie praktycznych zastosowań nauki i technologii. Warto pamiętać, że dostępne są również różne źródła finansowania dla inicjatyw STEAM w Polsce. Są to programy rządowe, są to także fundacje i organizacje pozarządowe, które finansują granty dla szkół chcących wdrażać innowacyjne metody nauczania oparte właśnie na STEAM. Kolejny istotny element to również pozyskiwanie funduszy z Unii Europejskiej, z takich programów jak Erasmus plus, Horyzont Europa czy lokalne programy operacyjne. Wdrażając kierunki polityki oświatowej, należy pamiętać o regularnym monitorowaniu i ewaluacji efektów wdrożenia edukacji STEAM. To pozwala na ocenę postępów, identyfikację obszarów wymagających usprawnień i dostosowanie działań do rzeczywistych potrzeb. Istnieje wiele narzędzi i metod oceny, które mogą być wykorzystane w tym aspekcie. Są to ankiety, testy, obserwacje lekcji, analiza prac uczniów. Ewaluacja powinna obejmować nie tylko mierzalne wyniki, takie jak testy czy ocena projektów, ale także zmiany w postawach i umiejętnościach uczniów, jak na przykład wzrost kreatywności, umiejętności rozwiązywania problemów czy zdolności do pracy zespołowej. Ważne jest, aby ewaluacja była przeprowadzona w sposób kompleksowy, uwzględniając wszystkie aspekty edukacji STEAM.
STEAM w polskiej edukacji jest w fazie rozwoju. Nowe wyzwania edukacyjne, technologiczne i społeczne wymagają ciągłego udoskonalania i dostosowania koncepcji STEAM do potrzeb zmieniającego się świata. Ważne jest, aby w przyszłości rozwijać STEAM w oparciu o najnowsze trendy, badania i technologie. Wspieranie innowacyjności, kreatywności i umiejętności rozwiązywania problemów w oparciu o STEAM ma kluczowe znaczenie dla rozwoju młodych pokoleń. W przyszłości STEAM będzie odgrywać jeszcze większą rolę w kształtowaniu przyszłości edukacji w Polsce. Tegoroczne kierunki polityki oświatowej to szansa, to naprawdę ogromna szansa na tworzenie jeszcze bardziej kreatywnej, innowacyjnej i ukierunkowanej na przyszłość edukacji. Zadajmy sobie jeszcze jedno ważne pytanie. Czy warto więc rozpoczynać działania już teraz, stawiając na innowacyjność tych działań? Odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, ale dodajmy, dlaczego ta zmiana jest aż tak ważna. Przyszłość STEAM jest niezwykle obiecująca i pełna nieograniczonego potencjału. Wraz z rozwojem technologii, nauki i sztuki możemy spodziewać się coraz bardziej zintegrowanych i efektywnych rozwiązań, które pomogą nam jeszcze lepiej zrozumieć i kształtować świat, w którym żyjemy. Innowacje w dziedzinie sztucznej inteligencji, robotyki, biotechnologii, nanotechnologii otwierają nam nowe horyzonty w sferze życia codziennego, od ochrony środowiska poprzez opiekę zdrowotną i edukację kończąc. Przyszłość będzie należeć do sztucznej inteligencji, internetu rzeczy i wszechobecnego internetu gigabajtowego, prognozują eksperci. I choć te trzy elementy w najbliższych dziesięciu latach zmienią nasze życie, nie każdy zdaje sobie sprawę, jak bardzo zmieniają one nasze życie już teraz, w dniu dzisiejszym. Nadchodzące lata to czas należący przede wszystkim do sztucznej inteligencji. Według raportu Global Industry Vision już w ciągu najbliższych sześciu lat aż dziewięćdziesiąt siedem procent największych międzynarodowych firm wdroży rozwiązania oparte o A I, a stopień rozpowszechnienia inteligentnych robotów domowych w świecie osiągnie poziom około czternastu procent. Wraz z pojawieniem się nowych gadżetów liczba urządzeń podłączonych do internetu, których według danych I O T Analysis jest obecnie na poziomie około siedmiu miliardów, wzrośnie w kolejnych latach aż do poziomu dwadzieścia jeden i pół miliarda.
Większość z nich nawet nie dostrzegamy, ale to dzięki nim w miastach stopniowo zaczną pojawiać się autonomiczne samochody, korki przejdą do przeszłości, a w większości miast powstaną inteligentne parkingi informujące o dostępności miejsc. Niewidoczne, usieciowione urządzenia I O T, czyli urządzenia internetu rzeczy, pojawiać się będą w przedmiotach codziennego użytku, na przykład w pralkach, lodówkach czy szczoteczkach do zębów. Ale tak naprawdę, czy to już się nie dzieje? Czy teraz na naszych oczach nie pojawiają się te urządzenia? Transformacja cyfrowa wpływa obecnie niemal na każdy obszar funkcjonowania gospodarki i społeczeństwa, zarówno w Polsce, jak i za granicą. W związku z tym w Ministerstwie Cyfryzacji opracowano projekt strategii cyfryzacji Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Jak zakłada Strategia Cyfryzacji Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, rozwój technologiczny w Polsce może wpłynąć zarówno na samo społeczeństwo, jak i na gospodarkę ogółem. Wizja na rok dwa tysiące trzydziesty piąty zakłada wzrost umiejętności cyfrowych obywateli Polski do poziomu, który będzie przekraczał średnią unijną. Najważniejsze usługi publiczne mają stać się dostępne online, a to z kolei ma zapewnić większą konkurencyjność gospodarki. Cyfryzację kraju ma umożliwić jeszcze jeden program pod nazwą Od papierowej do cyfrowej Polski. Program ten prowadzony jest przez Ministerstwa Rozwoju, Cyfryzacji, Finansów, Infrastruktury i Edukacji Narodowej. Wpisuje się on w plan na rzecz odpowiedzialnego rozwoju zakładającego, że nowoczesna e-administracja to kluczowy element zrównoważonego rozwoju państwa. W ramach programu funkcjonuje kilkanaście strumieni roboczych, między innymi cyfrowe usługi publiczne, e-sprawozdawczość, e-transport, e-przepływy towarów, e-edukacja, e-świadczenia zdrowotne, e-faktura, e-paragon, sztuczna inteligencja, internet rzeczy czy cyberbezpieczeństwo. Spójrzmy jeszcze raz na nasze dzisiejsze życie i zapytajmy się sami siebie, czy już sprawy elektroniczne nie załatwiamy w życiu codziennym. E-sprawozdawczość to ułatwienia dla przedsiębiorców. Cyfryzacja administracji państwowej, E Z D, czyli elektroniczne zarządzanie dokumentami, elektroniczny proces legislacyjny, zwiększenie obrotu bezgotówkowego, nowe standardy płatności. Z ciekawostek Szwecja już w tej chwili odchodzi od obrotu gotówkowego, całkowicie przechodząc na obrót bezgotówkowy. E-faktura, e-paragon, cyfryzacja obiegu dokumentów.
Te rzeczy już się dzieją podczas zakupów internetowych. Kolejne to przemysł cztery zero, czyli nowoczesne zarządzanie produkcją. E-edukacja, nowoczesne narzędzia w nauczaniu, chociażby ten webinar, Ogólnopolska Sieć Edukacyjna, O S E, czyli szybki internet dla szkół, Europejska przestrzeń danych dotyczących zdrowia, e-świadczenia, cyfrowe usługi zdrowotne i wiele innych. Kolejną ważną sprawą w rozwoju i w perspektywie STEAM jest internet rzeczy, I O T. Nowe możliwości dla przemysłu internetu rzeczy to nic innego jak łączenie fizycznych obiektów z internetem w celu gromadzenia oraz wymiany bardzo dużej liczby danych z maszyn. Umożliwia to znacznie efektywniejsze monitorowanie procesów i zarządzanie produkcją, wzrost jej wydajności oraz oszczędność kosztów przy jednoczesnym ograniczeniu ingerencji człowieka w cały proces. Wykorzystanie technologii cyfrowych, takich jak I O T, w przemyśle to jeden z kluczowych elementów założeń przemysłu cztery zero. Wraz z szybkim rozwojem technologii w sektorze produkcyjnym możemy zaobserwować coraz większe wykorzystanie robotów w fabrykach. Urządzenia te są ogromnym wsparciem dla człowieka. Dzięki zastosowaniu zaawansowanych systemów kontroli, możliwości automatycznego sterowania czy realizowania zadań odciążających pracowników od wykonywania mozolnych, często powtarzalnych czynności. Roboty w fabrykach nie są już jednozadaniowe. Ich możliwości są coraz częściej praktycznie nieograniczone. Jak prognozuje Elon Musk, przyszłość to roboty współpracujące, tak zwane koboty, zarówno na Ziemi, jak i w kosmosie. Cyfryzacja to rozwój, ale jednocześnie wyzwania i zagrożenia w erze cyfrowej. Era transformacji cyfrowej wiąże się nie tylko z usprawnieniami, ale również z pewnymi wyzwaniami, barierami i zagrożeniami. Mowa tutaj szczególnie o cyberatakach, czyli próbach uzyskania nieautoryzowanego dostępu do sieci, urządzenia lub infrastruktury informatycznej. Mogą one skutkować wyciekiem lub ujawnieniem danych, często danych wrażliwych. Perspektywą rozwoju A I i I O T będzie koniec ery smartfonów, czyli coś, czego dzisiaj chyba nikt sobie nie wyobraża i nie bierze pod uwagę. Ale tak naprawdę, czy dziesięć piętnaście lat temu ktoś brał pod uwagę, że znikną niemal całkowicie telefony stacjonarne czy faksy? No raczej nie. Zdaniem futurolożki Amy Webb z Future Today Institute ten proces właśnie się zaczyna i w ciągu najbliższych dziesięciu lat telefon, jaki znamy współcześnie, całkowicie się zmieni. Zostanie zastąpiony przez kilka urządzeń komunikacyjnych noszonych na ciele lub noszonych w uchu.
Pierścionki, bransoletki, okulary, słuchawka to tylko kilka możliwości, które zastąpią naszego współczesnego smartfona. Dzięki analizie naszego rozkładu dnia i ciągłym monitorowaniu ruchu, pulsu, ciśnienia krwi czy aktywności fal mózgowych, takie urządzenia wspomagane przez A I będą w stanie przewidzieć, co zamierzamy zrobić i jeszcze zanim o tym pomyślimy, głos asystenta przekaże nam stosowne informacje. Prawdziwy przełom nastąpi dopiero wtedy, kiedy uda nam się zastąpić dzisiejszy pięcio-sześciocalowy ekran inteligentnymi okularami, a następnie soczewkami kontaktowymi. Dzięki takim rozwiązaniom komputery staną się praktycznie niewidoczne, a wszelkie informacje będą wyświetlane nam tuż przed naszym okiem. Te futurystyczne wizje nie będą mogły stać się rzeczywistością bez udziału internetu gigabajtowego, czyli internetu wysokich prędkości, uważa Ryszard Hordyński, dyrektor do spraw strategii i rozwoju w Huawei. Kolejne wyzwanie czy perspektywa to robot w każdym domu. Szacuje się, że do roku dwa tysiące trzydziestego w dwudziestu pięciu procentach domów spotkamy roboty, które będą odkurzać, prasować, składać ubrania. Obok tych praktycznych, zrobotyzowanych pomocników zaczną pojawiać się także boty, którym będzie można powierzyć na przykład edukację dzieci. Tacy nauczyciele przyszłości dostosują plany nauczania do zainteresowań i łatwości, z jaką przyswaja wiedzę dziecko. Kolejne wyzwanie to będzie robot terapeutyczny. Potencjał tych robotów już jest dostrzegany w ośrodkach zajmujących się osobami w podeszłym wieku. Według raportu Global Institute Vision za trzy do pięciu lat średnio dziesięć robotów znajdzie się na wyposażeniu domów spokojnej starości w krajach grupy G osiem. Oprócz pomocy w pracach takich jak towarzyszenie osobom starszym podczas spacerów, inteligentne roboty będą sposobem na samotność, a także zmobilizują pensjonariuszy do rozmowy i do ruchu. Przyszłość zaczyna się już dzisiaj. Nie zostawaj z tyłu. Jedno jest pewne, z każdym dniem jesteśmy bliżej ujrzenia świata, w którym rozwiązania, które dzisiaj dla wielu już brzmią jak science fiction, za chwilę staną się rzeczywistością. Dlatego też jest tak istotne, aby aktualizować swój stan wiedzy na temat technologii dotykającej każdego, ale to naprawdę każdego aspektu życia.
Nowe technologie i cyfryzacja stwarzają olbrzymie możliwości, ale także duże zagrożenia. Jeżeli chcemy, żeby były dla nas szansą, a nie zagrożeniem, to musimy je dobrze poznać i nauczyć się, w jaki sposób z nich korzystać. I tutaj pojawia się ogromna rola mediów, które mogą i powinny być dla nas przewodnikiem po świecie nowych technologii. Nie bójmy się nowych technologii, nauczajmy nasze dzieci i młodzież w sposób skoordynowany, w sposób STEAM, który da im szansę na odnalezienie się w nowym cyfrowo-technologicznym świecie. Po więcej cyfrowych inspiracji zapraszam na moją stronę oraz na fanpage'a na Facebooku. Dziękuję za uwagę.